Dzień dobry, słuchajcie widzowie, z tej strony Czarek i dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars, tak jak zawsze. Oj, to jakiś ekran mi się pojawił. Oj, oj, oj! Co tu się stało? Jakaś przegrana była wczoraj pewnie. Patrzcie, ogólnie wymyśliłem sobie tak, że będę sobie nabijać pucharki i nie będę tego odbierał. Dopiero za 3000 pucharków odbiorę sobie te kredyty. I wszystkie polecą naszego Jinka. Halo. Gina, potem do Bulla i do Rosy. No i aż dojdą do niej. Tak, słuchajcie, nie będziemy tu odblokowywać Mortisa na razie. Ej, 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 czy mi nie brakuje Rosa? Ej, dziwne trochę. A nie, no tak, dobra, to nie, nic się nie stało. Dobra, no to gramy sobie starcie solo, starcie solo sobie weźmiemy. No i oczywiście najpierw będziemy kampić. Albo nie, nie będziemy kampić, bo to jest ta mapa, to nie będziemy kampić. Tutaj sobie po prostu będziemy grać, grać. Tu mamy Janet, która się pewnie ciężko strzela. O właśnie. Został rozwalony przez Lu, który do mnie idzie. Ło! Okej, słuchajcie widzowie, jakoś przeżyliśmy to. Cyk. Kto tam był? Ktoś tam był, ktoś tam był wcześniej. Jezus, ile tam jest ludzi. Colt tam jakiś jeszcze się wpadł. Okay, ten... O, już! Już! Serio? Rosa! Rosa! Nie no, Rosa. Aż dam łapkę do góry jednak. Chciałem dać w dół, ale trudno. No i patrzcie, ile już mamy, widzicie? Ile już uzbieraliśmy. Ja sobie Gina odblokuję. Może na tym odcinku. Może. Nie no, zdecydowanie nie na tym odcinku. Już to może za 2 dni jakieś będzie odblokowany Ginek. Ło, widzieliście, jakich poskładałem, co to było? Wow, Bulix, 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 Bulix. Bulion. Bulion. Bulion, ja cię nie mam, ale nie obchodzi mnie to, że cię nie mam. Obchodzi mnie to, że cię zabiłem. Mam wielkie starcie. Nie no, łapka w dół. Okej. What the hell, co to było? Co za emotka tam była wielka. A sobie zmienię emotkę w sumie.
Zmienię sobie emoji. To tak, i sobie wezmę zamiast łapki do góry, sobie wezmę brak internetu. No, internetu. Czy ja mogę szeli? Tu tun, tu du dun, tu dun dun, du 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 dun, tu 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 tu. Tu, tu, tu. Oj, słuchajcie, coś przyszedł. Dobra, gramy dalej. Szelki na dziesiątkę, więc spoko. Następna będzie odblokuj doładowanie, które mam. Jest fajnie, fajnie. Co, lecimy dalej, tą Emz, nie obchodzi nas to. <laughs> Już naprawdę dużo trzeba zaraz uzbierać, żeby ulepszyć tą szelkę. A ja chcę tak mieć ją na hiperdoładowaniu, po prostu dużo ją gram, ale nie na odcinkach, nie wiem czemu. Tak ja ją wgrywam, ja tak tryharduję tą szelką, ale czemu nie na odcinkach? Pytajcie się mnie. Nie wiem. No nie wiem, no. O, Piper, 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 Piper. Hej. A Piper można kupić chyba jeszcze, czy nie? O, ciapu, ciapu, ale debil ten Bull. Co on próbował odwalić? Zmarnował tego. Zmarnował se killa. Czyli mnie. Mógł killa zrobić. Ja pier, jaki po prostu dzbany. Nie no, halo, Bull. No. O, tu są Rosy jeszcze. Może tą Rosę spróbujemy dojechać, co? Dobra, dojedziemy ją. Świetnie. Ten Bull jest jakiś dziwny. Nie wiem, czy go dojedziemy. Postaramy się. Dawaj, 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 Bull tu, chodź tu. No debil. O, dobra. Upsi. Hop. Dobra. Dawaj, ładuj się, patrzcie, ile już tu mamy. Zaraz kredyty będą. Dobra, ale słuchajcie, teraz wezmę drugiego, no i wezmę najmniejszą. Nie no, miałem. Poziomy mistrzowskie? Poziomy mistrzowskie? Poziomy mistrzowskie. A, to mam pierwszą szelkę, to tak. Najwięcej pucharów to sobie zlećmy na dół i teraz mam Jessie. Wow. Czy ja chcę nią grać? Mam niby do niej hiperdoładowanie. <laughs> Tylko że mam ją na czwórkę chyba. Nie, czy na jedynkę. Nie pamiętam.
Zapomniałem już. No, nie patrzyłem nawet, więc wy widzieliście, a ja nie. Więc tak. Tutaj mamy Rose, którą nie wiem, czy dojedziemy. O no kurczaczki. Czemu wszyscy na mnie idą od początku gry? A ja na nich. <laughs> O, cyk. Damy tu do działko. Brak internetu mam niestety. Frankenstein. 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 Frank and Frank. Wow. Jo, zaraz złomek zabiję tego. Dobra, trudno. Podchodzimy do tego Bustera. Ja internetu nawet nie miałem, a chłopa rozwaliłem. No i mamy kredyty. Następne. Patrzcie, widzicie, co się tu odwala. Ja monet nawet jeszcze nie odebrałem. Patrzcie, ile pucharków wbiłem. Tak seo. Tak, tak pstryk po prostu. Tak pstryk. Tak. Nie wiem, czy to było słychać. Okej. Następny cel. Punkty mocy. Następny, następny. Następny cel to jest to. Więc słuchajcie, musimy dużo grać, żeby osiągnąć te 3000 pucharków. Oj, dużo musimy grać. Oj, dużo, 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 dużo. Ale przynajmniej będziemy mieć jakieś osiągnięcia z tego, nie? Zaraz będę miał Jinka. Może już odblokuję tego Jinka. Dobra, odblokuję tego Jinka, spoko. Odblokuję tego Jinka, na odcinku będzie Jinek odblokowywany. Okej, już przegrałem. Trudno, trudno, że ten miałem trzymać. Nie będę trzymał, bo mi się już nie chce. Już tak bardzo chcę opening, słuchajcie, wielki opening to jest. Star Drop, rzadki niestety, epic. Oj, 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 punkty mocy. Kredyty do Gina lecą i Gin odblokowany. Tu, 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 a, te, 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 te. Czy ja chcę przełączyć? Kogo wybrać, słuchajcie? Mortisa, Tarę czy Gina? Nie, ja biorę Gina. Jest Gina odblokowany. Może nam jeszcze, słuchajcie, starczy na Rose. Ta starczy.
Hop, Rosa, jeszcze to ten zadymiarz tutaj. Tutaj sobie weźmiemy iBita. No tu jest najlepszy iBit z tego. No i tutaj mamy, słuchajcie, to 500 kredytów nam tyle dało, aż dwie nowe postacie za te kredyty. Patrzcie, mamy Jinka, Jin. Trochę go tu ulepszymy, żeby nie był najsłabszy, nie? I gramy sobie Jinkiem. Pierwsza runda Jinem, zobaczymy, jak nam pójdzie. Tu, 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 tu. Ej, Jin ma taki zasięg słaby? O Jezus, o Jezus, o Jezus. On jest wolny. Ej, ale fajny. O, ale ulta ma lepszego. Jego ult, jak dobrze pamiętam, to przyciąga właśnie, tylko że trzeba jeszcze trafić. Jo, jak ich porobiłem tu. Aha! Boże, ej, to było świetne. El Primo. Primo. Primo, nic ci to nie da, chodź tu, debilu. No dzień dobry, El Primo. He! A bardziej to do widzenia. Nie no, Jin jest fajny. Już następna ranga. Cyk. To się bardziej opłacało, słuchajcie. Tutaj mamy Rosę, ale znam Rosę, to nie będę grał Rosą. No po co, no po co, no po co? Będę grał Jinem, będę go tryhardował. No fajnie, fajnie, fajnie. Podoba mi się to, bo podoba mi się to bardzo, bo Jin giga OP zadymiarzem, co nie mówiąc. No jest dobry, jest dobry. Jin wychodzi z lampy i pojawia się w Star Parku. W jakim Star Parku w ogóle? Co ja gadam? Cia, cia! Nie no, czemu ja się odpaliłem? Bi, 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 bi. I myśli, że ze mną wygra, ale ze mną nie wygra. O! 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 Nie, jeszcze ult zmarnowany. <laughs> Jaki? Nie, no nie mózg, to był nie mózg totalny. Następna wygrana, słuchajcie. Zagraj ponownie. Nie no, Jin OP. OP, totalnie OP.
I następna runda tam nie zaszkodzi. Czemu ja strzelam, gdy oni mają osłonkę? What the hell? Jest jakiś głupi. Chcia! No kurde. Kurde. Nie, czemu ja ją przyciągnąłem? Przecież ona jest na blisko. Ja... Nie no, czasami trzeba też myśleć w tej grze. Właśnie to zauważyłem właśnie teraz. Odpadniesz jako trzecia. No a chodź tu. No dzień dobry, pani! A to jednak odpadnie jako druga. Dobra, trudno. Słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Więc cześć, cześć.